Odpowiedzialna to praca, strojenie takiej choinki na żywieckim rynku?
No na pewno odpowiedzialna.
Bez panów świąt by nie było?
No święta będą, na pewno. <laughs>
Duży ciężar świątecznych obowiązków?
Duży, duży. Trzeba to wszystko ubrać jeszcze i to w tym tygodniu.
Bo to jednak trzeba owijać dookoła, nie? Bo to no, 2 godziny taką jedną choinkę.